Kliknij, kliknij.
Jeża poznasz po kolcach, mordo.
Jeże znamy najbardziej z ich kutasów. Jeże to tak naprawdę włosy, włosy to tak naprawdę włosy, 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 włosy.
Całe życie robię sos, cały dzień mogę opowiedzieć o sos lub nie, nie mam czasu, pa, pa. Okej, idzie krążek, okej. Okay.
Przestań, chce mi się pierdolić śmieci.
Całe życie byłem pojebany.
Dobra, już przejdziemy do rzeczy.
Kocham te numery od kiedy są Menadżer mi mówi, że potrzeba Ja nie mogę zmieścić już
śmieci. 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 Śmieci.
Najebany, jak tam w sobie banani.
Synek, miałeś być odpowiedzialny.
Banany. Rozpierdolonym dzieciakiem, co w dodatku naruchał I mam wyjebane Bez bananów popadam w dep...
śmieci. śmieci.
Proszę już zrobić mi ej, okay. Młody Jeżyk, bo chciałbym tylko Jeżyk. Gdzie są jedynki? No tak,
krążek, okej.
Chciałbym tylko przegrać, h, h, h. Młody Pytaj, pytaj, nie wiem, okej. Czy mam ta? Nie wiem, okej. Czy próbowałem mata? Jak próbowałem dragów, oh fuck, to jak uciekam, okej. Czy lubię mat, mat? Czy raczej ta, ta Rolex, w sensie ta, ta, to, to, zegarek to mój Rolex. No, dobra, pierdol się, wow, mi się, wow, wierzę, wierzy, nie chcę wierzyć, spadam,
chciałbym tylko przeżyć.
Mam, jestem okej.
Ja pierdolę, ale szacun, nie?
Kurwa, człowieku, Jak to
Szacunek. Ja pierdolę.
Dole.
Szacunek.